Y, witam was bardzo serdecznie. Ym. Czekajcie. Chodź tu, kurde, nie, nie, nie. Chodź tu, dziadu, chodź tu, dziadu. Chodź tu, dziadu. I wiedziałam, dobra. Ym. Witam was w filmiczku informatycz- informacyjnym. Y, y, ja się tu nie mogę skupić normalnie. Jestem ślepa, ale dobra, widzę go. Tylko niech ktoś mi spróbuje go zabić. Nie zabić, albo jego, dobra. Dobra, ym. Chciałam was poinformować. Dobra, weźmy się, schowajmy gdzieś, może lepiej. Na przykład tutaj, dobra. E, chciałam was poinformować, iż yy, strajkowaliśmy przeciwko akta, ale i tak by zostało to podpisane. Ym, tak, fajnie. Ym. Ale zanim to wejdzie, to jeszcze minie parę miesięcy albo nawet lat, więc możemy... Kurde, dobra. Ym. Yy, możemy być spokojni jak na razie. Dzisiaj po, podejrzewam, że to dam, ten odcinek i także map dam. Yy, nowy. Nie, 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 nie. No pan, dobra. Jestem za bardzo taka... No po prostu nie wiem, co się dzieje. <laughs> Jeszcze Fraps mi laguje grę i to tak normalnie masakra. To jest prosty deathmatch, dlatego nie ma umiejętności żadnych, żeby wykorzystać. Więc jest gorzej. <laughs> Przy bez umiejętności jestem nikim prawie. Dobra, widzę go. No dobra. W końcu go zabiłam. <laughs> um, a więc będzie dobrze jak na razie. Więc nie musimy się tak bardzo martwić o nasze filmiki, o nasze YouTube i w ogóle. Może tutaj nikt nie zobaczy. <laughs> Um, chodź, podejdź tu, podejdź tu, podejdź tu. Jak to taki ładny taki skok zrobić na ciebie. No dobra. Dobra. Um, a więc jak na razie możemy być spokojni. Pewnie to też będzie miało prawo autorskie, bo to w końcu Assassin's Creed i to zazwyczaj ma prawo autorskie. Aj, spadłam. <laughs> Pewnie zaraz ktoś mnie zabije. Bo latam tutaj jako opętana normalnie. I jest tryb opętany, no to by się zgadzało nawet. Dobra, widzę ją. I co mnie ogłuszasz, no? Tam by, dobra, tamten już chce mnie zabić, dobra.
Ym, Fira jedynkę jeszcze nie mam, ale dzisiaj wpłacam do banku, robię przelew i tak dalej, więc podejrzewam, że dzisiaj już będę zacznę go popierać z Steama. Chodź tu, dziadu.
Revenge.
No. No dobrze mi idzie, jak... Dobra. Mogłam tego nie mówić. <laughs> Tylko widzę, jako normalnie tak widzę, że go widzę. Chodź tutaj, ty, baby. <laughs> Tak, taki informacyjny odcinek taki, bo nie miałam innego pomysłu, a chciałam jeszcze coś nagrać takiego. Nigdy nic nie nagrywałam z Assassin's Creed Multi. O, jakaś kurtyzana tam się zacina. Eee, widzę tego dziada tam. O, idzie, dobra. Tam czas, że normalnie aż nie wiem co. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ty dziadu, no normalnie ja cię zamorduję normalnie. Dobra. Zejdę do ciebie. Jak to mnie ogłuszył?
You have been stunned.
Oni mają jakieś dziwne żydowskie plany.
Contract lost.
Tak to jest. No i mnie zabił, wiedziałam. Jeszcze tak brutalnie. I niedługo będę miała może D L C z postaciami nowymi. Bo zamierzam zbierać na niego i kupić sobie. Z mapkami nowymi nie kupuję na razie. Coś się tutaj zrąbało. <laughs> Bo ja nie potrzebuję nowych mapek. Chociażbym chciała nowe mapki, no ale... Może kiedy indziej. Tak, no, zbieram może.
Contract lost.
Wiedziałam. Poszydzić, ho, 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 ho. Tak, ale, ale jesteśmy źli. No kurna chata, co wy?
Contract lost.
To najlepiej tutaj, bo tutaj nikt nas na pewno nie zobaczy. Ja pierdzielę, no.
Contract lost.
Oj, chyba jednak mnie nie, nie zobaczyła. Chociaż może... Nie, to chyba nie ona, dobra. No ja pierdzielę, idźcie się!
Contract lost.
Wy, wykończę go przynajmniej.
Ground finish.
<laughs> Wiedziałam. Kurtyzańska dupa, no. Jak ja nienawidzę kurtyzani. No i ma mój, ma mój awatar jeszcze, no. Mam cię. Dobra.
Contested kill.
Ym, no, naprawili mi dźwięk, naprawili to, że widać w końcu innych awatary i poziomy, bo wcześniej nie było widać ich. Było po prostu, że ma zerowy poziom i nie ma awatara w ogóle. Więc to naprawili już. I jest dobrze.
Contract lost.
Nie! Dziadowy, dziadowskie rzeczy. Dajcie mi go wykończyć.
Massacre.
Wykończ swój cel.
Ground finish.
Wykończyłam go! I uciekać lepiej, bo kurna, jak oni mnie tu zobaczą, to zaraz... A kurde, tam był mój cel. Dobra, to wracamy się. O, cześć.
Widzicie? O, nawet mam ją zabić. To tam gram właśnie w takim, właśnie w takim samym nawet stroju. Chyba nawet, tak, nawet tym samym stroju, tylko że moja ma buty, a ona ma skarpetki. <laughs> A znowu mam ją zabić. Dobra, tylko najpierw ją znajdę. Dobra, widzę ją. Ej, chodź, podejdź tu, podejdź tu, podejdź tu. Kurna, mnie podejdzie tutaj jak zwykle. Nie tak szybko, kolesiu. Ale ja mam inny wzorek. Właśnie każdy tutaj ma wzorek swój. Znaczy, zazwyczaj wszyscy wybierają znaczek Abstergo, bo znaczek Abstergo się odblokowuje przy pięćdziesiątym poziomie. Ja mam znaczek taki wąż czarny na białym tle, tak jakby. Eee, kurtyzanińsko dupo, gdzie ty jesteś? Ona jest gdzieś tu? Czekajcie, bo ja normalnie nie oślepam. Ona jest tam! Ja ją zabiję. Nie, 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 nie wiedziałam. <laughs> Wiedziałam, że tak będzie. Trudno, zabił mnie na samym koniec. A tam była moja, mój cel, dobra. Zawsze tak jest. No ale przynajmniej pokażę wam y, postacie. Postacie właśnie. To jest y, wersja męska, czyli dupa, biała dupa wersja męska. Tą właśnie dziewczyną, którą grałam. Jest murzynek. <laughs> Jest dziad łysy. Właśnie tą dziewczyną gram. Tak u mnie wygląda. Jest niebieska dupa. Taką, znaczy niebieska sukienka, ją nazywam, nie wiem czemu. Jest biała dupa wersja damska. Jest ksiądz. Jest, jakby go nazwać, biała czapka albo młotek. Młotek niech będzie. Kurtyzańska dupa. Tego nie wiem jak nazwę, chociaż też z nim gram. On ma jest fajnie, bo u niego nic nie trzeba kupywać. Może wszystko będzie za darmo normalnie. Ja za drugiego prestiżu to na pewno tego nie będę miała. <laughs> Jest dziad taki, nie wiem jakby go nazwać, jakiś dziwny dziad niech będzie. I rycerz, którego nie mam, bo jest do kupienia w Uplayu, jest dupny, nie lubię go w ogóle. I no jest dupny, to jest Pedro, kurde, i ja go nie lubię. Właśnie to jest ta granica i gdzieś, o właśnie, oni tam są. Trzeba je zabić. Można też zrobić to tak. Poczekać sobie, aż to się uruchomi. Jakaś e, nienormalna dupa podejdzie. Albo i nie podejdzie. Spadaj. No ty dupo! Wiedziałam, że tak będzie. Dobra, i tak ją zabili, to jest dobrze.
Yy, I właśnie ukradli nam znowu artefakt. A więc to tyle chyba z tego dupnego czegoś tam. Tak można sobie szydzić właśnie.
Your teammate stole the enemy's artifact.
Znowu nam ukradli? Nie. Ale tutaj za, za to ktoś jest? Nie. Dobra, idzie, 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 idź, idź, idź. No i go zabili, dobra, trudno.
The enemy's artifact is back at their base.
<laughs> No i to tyle, goodbye wszystkim, pa.